Witajcie w naszym wideo. Dziś znów zanurzymy się w fascynujący świat przyrody i pokażemy Wam fakty, które z dużą dozą prawdopodobieństwa zaskoczą Was i Waszych przyjaciół. Zapraszamy. Bambus, najszybciej rosnąca roślina na ziemi. Bambus to roślina, której nie trzeba nikomu przestawiać. Ciekawa jednak jest jego zdolność do błyskawicznego wzrostu, która czyni go najszybciej rosnącą rośliną na ziemi. Niektóre gatunki bambusa mogą rosnąć nawet do dziewięćdziesięciu jeden centymetrów dziennie, co oznacza, że w ciągu jednej doby potrafi wydłużyć się o ponad metr. Bambus jest jednym z najważniejszych materiałów w wielu kulturach, szczególnie w Azji, gdzie jest wykorzystywany do budowy domów, mebli, a także jako składnik w diecie. Co ciekawe, odgrywał on również mroczną rolę w historii jako narzędzie tortur. W starożytnych Chinach stosowano brutalną metodę tortur, która polegała na posadzeniu młodych pędów bambusa w okolicach ciała skazanej osoby. Bambus, rosnąc w bardzo szybkim tempie, wbijał się w ciało, zadając okropne cierpienie i często prowadząc do śmierci. Psy oglądające musicale. Niektóre psy asystujące osobom niewidomym przechodzą naprawdę nietypowy trening. W ramach doskonalenia swojej cierpliwości i zdolności koncentracji, niektóre z nich są zachęcane do oglądania musicali. W trakcie tego nietypowego treningu psy uczą się, jak utrzymać skupienie przez dłuższy czas, mimo że dźwięki, kolory czy zmieniające się sceny mogą być dla nich rozpraszające. Musicale są doskonałym narzędziem do pracy nad ich zdolnością do ignorowania rozpraszaczy i koncentracji na zadaniach, które wykonują na co dzień. Tego rodzaju ćwiczenia pomagają psom nie tylko w utrzymaniu spokoju i cierpliwości, ale również w lepszym dostosowywaniu się do różnych sytuacji, w jakich mogą się znaleźć. Rośliny odczuwają emocje. Choć tradycyjnie rośliny były postrzegane jako organizmy pasywne, współczesne badania wskazują, że mogą one posiadać zdolności znacznie bardziej skomplikowane niż sądziliśmy. Rośliny potrafią reagować na stres, zagrożenie, a nawet na interakcje z innymi roślinami w sposób przypominający emocjonalne reakcje u zwierząt. Przykładem mogą być rośliny, które reagują na dotyk.
Rośliny wędrowne potrafią zmieniać swój wzrost i kierunek w odpowiedzi na obecność innych roślin. Z kolei rośliny drapieżne, jak rosiczki, potrafią reagować na dotyk, co jest mechanizmem obronnym, pozwalającym im złapać zdobycz. Dodatkowo niektóre badania pokazują, że rośliny mogą komunikować się ze sobą za pomocą chemicznych sygnałów i pamiętać pewne bodźce. W jednym z badań rośliny były wielokrotnie poddawane wibracjom i dźwiękom, a na niektóre z tych bodźców zaczynały reagować szybciej lub silniej, co sugeruje, że mogą przechowywać informacje o wcześniejszych doświadczeniach. Najbardziej niebezpieczny owad na Ziemi. Choć na świecie żyje wiele groźnych owadów, to właśnie komar jest zdecydowanie najniebezpieczniejszy. Komary są odpowiedzialne za przenoszenie najgroźniejszych chorób zakaźnych, takich jak malaria, dengue, zika, chikungunya czy gorączka żółta. Co roku na całym świecie umiera z ich powodu około siedemset dwadzieścia pięć tysięcy ludzi. To więcej niż przez jakiekolwiek inne zwierzę. Te maleńkie owady zarażają ludzi wirusami i pasożytami, gdy ssą krew, a same nie pokazują żadnych oznak agresji. Komary szczególnie upodobały sobie tropikalne i subtropikalne regiony, gdzie panuje wilgotne i ciepłe powietrze. Idealne warunki do ich rozmnażania. Największe stworzenie lądowe w historii Ziemi. Największym stworzeniem lądowym, jakie kiedykolwiek chodziło po naszej planecie, był argentynozaur. Ten gigantyczny dinozaur z grupy zauropodów żył około dziewięćdziesiąt milionów lat temu, w okresie późnej kredy na terenie dzisiejszej Argentyny. Szacuje się, że argentynozaur mógł osiągnąć długość nawet czterdziestu metrów i ważyć około stu ton, czyli ponad dziesięć razy więcej niż współczesne słonie afrykańskie. Dzięki swojej masie i długości argentynozaur był niemal nieporównywalny do żadnego współczesnego zwierzęcia. Pomimo tak ogromnych rozmiarów, jego dieta składała się głównie z roślin, co było charakterystyczne dla innych zauropodów. Wampirzyca piekielna. Tajemnicze stworzenie głębin oceanów. Wampirzyca piekielna to niezwykłe stworzenie zamieszkujące ciemne głębiny oceanów.
Wampirzyca piekielna żyje w strefach oceanicznych, gdzie panuje niemal całkowity brak tlenu, głównie w tropikalnych wodach Oceanu Spokojnego. To małe, ale fascynujące stworzenie ma charakterystyczny wygląd. Czarne ciało, czerwone oczy oraz płetwy przypominające pelerynę, co nadaje jej groźny, niemal wampiryczny wygląd. Mimo swojego strasznego wyglądu, nie jest drapieżnikiem w tradycyjnym sensie. Wampirzyca żywi się planktonem i mikroskopijnymi organizmami, które zbiera za pomocą swoich długich, kolczastych macek. Trupi kwiat o przerażającym zapachu. Dziwidło olbrzymie, znane również jako trupi kwiat, to jedna z najbardziej niezwykłych roślin na świecie. Pochodzi z tropikalnych lasów Sumatry i potrafi osiągnąć imponującą wysokość aż do trzech metrów. Roślina ta wydziela zapach zgniłego mięsa w trakcie kwitnienia, co sprawia, że zyskała miano trupiego kwiatu. Ten odór przyciąga owady, takie jak muchy czy chrząszcze, które pomagają roślinie w zapylaniu. Zapach jest tak intensywny, że na kwitnienie trupiego kwiatu przychodzą tłumy ludzi, aby doświadczyć tego rzadkiego i niecodziennego zjawiska. Dziwidło olbrzymie kwitnie tylko kilka razy w roku, a sam proces jest stosunkowo krótki, co czyni go prawdziwym fenomenem przyrodniczym. Największa pustynia świata. Choć pustynie kojarzą się nam głównie z gorącym piaskiem, wysokimi temperaturami i brakiem wody, to Antarktyda jest największą pustynią na Ziemi. Mało kto o tym wie, ale to właśnie ten lodowy kontynent jest najbardziej suchym miejscem na planecie. Antarktyda to pustynia z powodu ekstremalnie niskiej wilgotności. Opady deszczu są tam praktycznie nieistniejące, a cała wilgoć występująca w tym rejonie znajduje się w postaci lodu. Powierzchnia Antarktydy wynosi około czternastu milionów kilometrów kwadratowych, co czyni ją jeszcze większą od większości tradycyjnych pustyń, jak Saharą. Koty mogą wydawać aż sto różnych dźwięków. Koty są wyjątkowo komunikatywne i mają imponującą zdolność do wydawania różnych dźwięków. Potrafią ich użyć aż sto różnych rodzajów. Od miauczenia, przez mruczenie, syczenie, warczenie, aż po inne specyficzne dźwięki, koty potrafią precyzyjnie wyrażać swoje emocje i potrzeby. Dzięki tej różnorodności dźwięków Mogą łatwo komunikować się z innymi kotami, a także z ludźmi, dostosowując swój język do sytuacji. Dla porównania, psy mają o wiele mniej zróżnicowany repertuar dźwięków, bo tylko około dziesięciu. Choć psy także potrafią szczekać, warczeć, skomleć czy wyć, to ich komunikacja opiera się głównie na innych sposobach, takich jak postawa ciała, machanie ogonem czy węch. Zdolność kotów do tworzenia takich różnorodnych dźwięków czyni je wyjątkowo wyrafinowanymi w wyrażaniu swoich potrzeb i emocji. Od czułości po irytację, każdemu dźwiękowi towarzyszy specyficzny kontekst, który można odczytać, uważnie obserwując kota. Nieziemskie, niebieskie jezioro i niebezpieczne siarkowe gazy. Kawah Ijen to jeden z najbardziej niezwykłych wulkanów na świecie, położony na wyspie Jawa w Indonezji. Słynie z jednego z najbardziej niezwykłych zjawisk wulkanicznych – niebieskiego płomienia, który może być widoczny w nocy. To zjawisko wynika z wybuchów siarki, która w kontakcie z powietrzem zapala się, tworząc intensywnie niebieski ogień, który bucha z wnętrza wulkanu. Kawah Ijen to także wulkan, w którym znajduje się największe kwaśne jezioro na świecie. Jego woda jest intensywnie zielona, a jej P H wynosi około pół jednostki, co oznacza, że jest to jedno z najbardziej kwaśnych jezior na Ziemi. Woda jest tak żrąca, że stwarza poważne zagrożenie dla życia, a opary wulkaniczne są bardzo niebezpieczne. Z tego powodu wulkan Kawah Ijen jest miejscem, w którym dochodzi do niebezpiecznej pracy górników, którzy zbierają siarkę z wnętrza krateru, mimo ryzyka poważnych oparzeń i zatrucia gazami. Lwy, prawdziwi mistrzowie drzemki. Lwy to prawdziwi mistrzowie drzemki. Mogą spać aż dwadzieścia godzin dziennie. Choć wydają się być symbolami dzikiej siły i energii, to w rzeczywistości większość dnia spędzają na odpoczynku. Głównie dlatego, że polowanie i zdobywanie pożywienia to ogromny wysiłek, a lwy muszą oszczędzać energię, by móc efektywnie upolować zdobycz, kiedy nadejdzie odpowiedni moment. Co dzieje się w mózgu podczas marzeń na jawie?
Naukowcy z Harvardu zbadali, co dokładnie dzieje się w mózgu, kiedy zaczynamy marzyć na jawie, ale zamiast ludzi postanowili sprawdzić to na myszach. Okazało się, że podczas marzeń na jawie w mózgu myszy aktywują się te same obszary, które są zaangażowane w myślenie, podejmowanie decyzji czy zapamiętywanie. Co ciekawe, w tym stanie mózg przechodzi jakby między stanem czuwania a lekkim snem. Badania pokazują, że marzenia na jawie to nie tylko strata czasu, ale mogą pełnić ważną rolę w przetwarzaniu informacji i pomagają nam uporządkować wspomnienia. To odkrycie może pomóc lepiej zrozumieć, jak działają nasze mózgi, gdy pozwalamy sobie na chwilę rozmarzenia. Mamy nadzieję, że spodobał Wam się dzisiejszy materiał. Podzielcie się w komentarzu Waszą opinią o tych faktach, bądź ciekawostką, o której tu nie wspomnieliśmy. Nie zapomnijcie udostępnić filmu wśród znajomych, to pomaga nam się rozwijać. Do zobaczenia w następnym materiale.